How do you do?
What the hell are you?
Explorers in the further regions of experience, demons to some, angels to others.
It wasn't any coral reef, and it wasn't Jack the Ripper.
Hi, I'm Chucky.
It was a shark.
You're going out there to destroy them, not to study, not to bring back.
Cześć, przy mikrofonie Łukasz Śmigiel. Zapraszam na podcast Horror na weekend. W tym odcinku będą nas straszyły góry i lasy z horroru Droga bez powrotu. Wrong Turn, amerykański slasher z dwa tysiące trzeciego roku w reżyserii Roba Schmidta. Fabuła. Chris pokonuje długą trasę samochodem, spiesząc się na rozmowę o pracę. Poirytowany korkiem na autostradzie, decyduje się na przejazd kiepsko opisanym na mapie skrótem leśną, górską drogą. Zbieg przykrych okoliczności sprawia, że na trasie Chris poznaje młodych ludzi, z którymi przyjdzie mu zmierzyć się z zamieszkującymi te tereny dzikimi kanibalami. Wrong Turn to slasher, który z pozoru niczym szczególnym się nie wyróżnia. A jednak ta niewielka produkcja sprzed lat przerodziła się w sporą franczyzę rozbudowaną o kolejnych pięć części i remake z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kosztując niespełna dwanaście milionów dolarów, obraz zarobił dwa razy tyle i był sporym zaskoczeniem dla producentów. A wszystko to przy minimalnej reklamie, bo cenzorzy z U S A uznali, że nawet zapowiadające obraz trailery są emocjonalnie zbyt intensywne i ograniczyli ich wyświetlanie. Niektóre przedstawione w filmie fabularne rozwiązania znamy aż do bólu. Czy to z cyklu Piątek trzynastego, z serii Wzgórza mają oczy, czy teksańskiej masakry piłą mechaniczną. Zobaczymy więc złowrogiego dziwaka na stacji benzynowej, który powróci w części drugiej. Młodzi ludzie zostaną ukarani za niezobowiązujący seks, a część postaci będzie chętnie podejmowała idiotyczne decyzje w rodzaju wejdźmy na siusiu do strasznej chaty w lesie. Film Schmidta nie broni się więc ani oryginalnością, ani fajerwerkami gry aktorskiej czy szlachetnym pedigree reżysera. Wydaje się, że sekret popularności tego slashera kryje się w czymś innym, a mianowicie w jego przystępności.
Wrong Turn niczym nie odstrasza i nie szokuje. Przemoc nie jest tutaj przegięta, a w scenariuszu nie ma żadnej nagości. Dopiero kolejne części brutalnie zmienią ten stan rzeczy. Jednocześnie jakość opowieści jest na tyle dobra, że nawet nie interesując się horrorami, Wrong Turn z przyjemnością obejrzymy do końca. Film jest dziełem bezpiecznym, ale nie nudnym, a kilka aspektów wręcz pozytywnie go wyróżnia. Po pierwsze, świetnie dobrana, dość nieoczywista obsada. Chyba najbardziej rozpoznawalni są Eliza Dushku, Prawdziwe kłamstwa Jamesa Camerona, i Desmond Harrington z serialu Dexter. Reszta zespołu to po prostu ekranowi wyjadacze, znani z niewielkich ról dużego i małego ekranu, gier wideo i kreskówek, którzy żadnej pracy się nie boją. Scenariusz nie mówi nam o odgrywanych przez nich postaciach zbyt wiele, a jednak pomiędzy aktorami i aktorkami czuć prawdziwą chemię i zwykle wystarczy im jedno spojrzenie czy grymas twarzy, aby wiarygodnie pokazać daną postać. Wszyscy są na tyle sympatyczni, że chętnie trzymamy za nich kciuki. Mamy tu więc do czynienia z dwójką studenciaków, która myśli tylko o seksie, z sympatyczną parą młodych narzeczonych oraz z duetem mocnych charakterów Dushku i Harrington, który popycha akcję do przodu. Po drugiej stronie barykady stoją mordercy. I znowu fabularnie jakby nic nowego. Po prostu bracia kanibale, zapomniane przez cywilizację górskie czy leśne dzikusy. Znamy ten typ, a postać grana przez Harringtona przywołuje zresztą w jednym z dialogów słynny obraz Deliverance Johna Boormana z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku z Burtem Reynoldsem i Johnem Voightem, w którym tacy właśnie oprawcy, ludzie gór czy lasów, mocno zadebiutowali na dużym ekranie. A jednak czarne charaktery w filmie Schmidta pozytywnie wyróżniają się na tle innych dreszczowców. W dużej mierze jest to zasługa Stana Winstona, mistrza od efektów specjalnych, który był nie tylko producentem Wrong Turn, ale wraz z zespołem zaprojektował także występujących w filmie złoczyńców, w szczególności zaś postać nazwaną Free Finger, i pomagał przy niektórych scenach. Pamiętajmy, że w przypadku Winstona mamy do czynienia z nieżyjącą już legendą kina. To jego geniuszowi zawdzięczamy pomysły na maskę Jasona czy facjatę Predatora. Ale stary mistrz i jego ludzie pracowali przy dziesiątkach przełomowych efektów specjalnych do wielu klasycznych filmów, od Terminatora po Park Jurajski.
Skoro mowa o efektach, trzeba przyznać, że wszystkie mechaniczne, optyczne i komputerowe sztuczki wizualne z Wrong Turn trzymają poziom i dobrze się zestarzały. Sceny morderstw są ciekawie pomyślane i dobrze zrobione. Poziom gore jest satysfakcjonujący, ale nie odrzucający. Druty kolczaste wbijają się więc malowniczo w skórę, strzały z łuku przebijają głowy, ale szczególnie ciekawa wydaje się scena dekapitacji na drzewie. Nakręcono ją zresztą bardzo sprytnie, wykorzystując technikę whip pan, znaną z filmu Terminator dwa Judgment Day. Dzięki tej sztuczce przez większość sekwencji twarz przecięta toporem rzeczywiście należy do żywej aktorki Emmanuelle Curie, a nie do manekina. Także i o tę scenę zadbało Stan Winston Studio. Tym, co dodatkowo wyróżnia Wrong Turn na tle innych horrorów, są małe fabularne twisty. Na przykład szukający pomocy bohaterowie trafiają w paszczę lwa. Uwagę przyciągają ciekawe lokacje, chata kanibali czy leśna strażnica. Ważne jest też straszenie przestrzenią. Teoretycznie bowiem bohaterowie naprawdę mają dokąd uciekać. Góry, lasy, wodospad, ale cała ta przestrzeń szybko staje się dla nich pułapką. Droga bez powrotu to bardzo poprawny, wręcz grzeczny slasher, od którego śmiało można zaczynać przygodę z filmowym horrorem. Przy czym film zrobiono na tyle dobrze, że nawet znawcy i znawczynie kina grozy znajdą w tym obrazie coś dla siebie. Jest to dobra groza za niewielkie pieniądze, która pokazuje, że czasami prosto nie znaczy źle. Na koniec dodam, że z pozostałych części serii z czystym sercem mogę polecić tylko dwójkę. Niestety mocno już przegiętą, jeśli chodzi o przemoc i seks, wyraźnie hołdującą zasadzie tak złe, że aż dobre. Dla kogo więc nie jest Wrong Turn? Z pewnością dla tych, których wkurzają utarte slasherowe rozwiązania. Dla osób wrażliwych na zbyt plastyczne sceny przemocy oraz dla ludzi, którzy boją się lasu i otwartych przestrzeni. Ciekawostka. Zwróćcie uwagę na początek filmu i wycinki z gazet, które dopowiadają fabułę. No i koniecznie wytrzymajcie do sceny dodatkowej, po napisach końcowych. Mówił do Was Łukasz Śmigiel, a to jest podcast Horror na Weekend. Zaglądajcie na stronę horror na weekend blogspot kropka com. Zostawcie komentarz, zalubcie ten materiał i subskrybujcie kanał. Wspierajcie mnie, kupując moje książki i słuchając moich audiobooków. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.